Aktualna edycja programu Akademii Mocy dobiega końca. Całkiem sporo osób mogło się dowiedzieć, jak powstaje prąd i jak ten prąd jest wysyłany do naszych domów.
Nie wszyscy wiedzą, że zjawiska elektrostatyczne zależą od pogody, ale my mamy na to swoje sposoby.
Siłą warsztatów Akademia Mocy jest to, że uczniowie mogą samodzielnie wykonać doświadczenia oraz zobaczyć na własne oczy i poczuć to na własnej skórze.
Tak, bardziej praktyka. To najbardziej mi się podobało. Nie ma ocen, nie siedzimy w ławkach, mamy dużo doświadczeń technicznych.
Było to naprawdę fajne doświadczenie, mi najbardziej podobała się elektroliza.
Najbardziej podobał mi się generator Van de Graafa o imieniu Czesław.
Najbardziej mi się podobało, jak zrobiliśmy żywy łańcuch i kopnęło nas prądem.
Fajne było. Mięśnie dostały skurczu. Nauczyliśmy się, jak działa prądnica, jak nieść pomoc osobie, którą porazi prąd. Dowiedzieliśmy się też, jak działają poszczególne elektrownie.
Na warsztatach uczniowie poznają także aplikację Energetyczny Kompas.
Jako dyrektor szkoły w Kostkowie dziękuję organizatorom za ten wspaniały program Akademia Mocy. Takich zajęć oczywiście jak najwięcej w szkołach, żeby oderwać ich od ławek, od zeszytów i książek. Jak najwięcej tych doświadczeń, to otworzy oczy na świat, a może ktoś z nich kiedyś zostanie fizykiem lub też podejmie jakieś studia na Politechnice.